Halo? Halo? Nic nie słyszę! Jebie tu basem jak z rybnego! Solaris?
Nie kurwa, twoja stara!
O kurna, gdzie? Falu zgasiłeś?
Ale ty, Spejson, głupi jesteś! Jak Karolek z Kalisza!
O, już się nie mogę doczekać tego grilla. Głodny jestem jak Gesslerowa po dwóch obiadach. Yy, siema, mówi Spejson. W dzisiejszym odcinku pokażę, jak znokautować frajera jednym ciosem, nie wylewając przy tym piwa. Hu. Kurczę, troszkę rozlałem, jeszcze raz.
No chyba ich pojebało do reszty. Dwadzieścia zeta od osoby za wjazd. Co oni tam tancerki go-go mają?
Co, tancerki? To dwie dychy to nie tak dużo, wchodzimy.
Spejson dał niejakie tancerki.
Co nie ma? Wiedziałem.
Ile wyciągasz na bramce? Ze sześć zeta na godzinę?
Nie no, bez przesady, cztery pięćdziesiąt, ale szef obiecał, że jak się sprawdzę, to będzie równe cztery.
Mhm. No to gratulacje. Pana tych. Chyba ich do reszty pojebało. Gonimy? Zapnij pas, Krzychu, i módl się, żebym się nie rozjebał jak zawsze. Ale żeśmy Turkom pokazali. Nie dość, że kasa, lokal zdemolowany, to jeszcze kepsów nakradliśmy.
No, a wiecie, co jest tym wszystkim najlepsze?
No co?
Że przed tym, jak Wojtas zrobił kepsy, to ja naszczałem w mięso tym Turkom.
Bo kto zaciera z Wiesławem paleta, tego na złom odwiezie laweta.
O kurwa, nie wierzę, Mikołaj! Znaczy dwa!
Spejson, kretynie, to my!
I wie, jak się nazywam!
Puść nas, bo mamy przypał z psiarskimi!
Nie no, jasne, H W D P, zapraszam do środka. Mamo! Mamo, Mikołaj! Do nas przyszedł i to z kolegą! Co? Puchacz. Nie no, to źle jest. Teraz dobrze. Teraz jak bonus z Michalczykiem, buła! Łokieć! I na koniec kołowrotek!
<laughs> Halo? Halo? Proszę wyłożyć towar. A, towar! Już, już. Wojtasi chodziło o ciastka. Aha. Trzy pięćdziesiąt dziewięć. Dziękuję. A pieniądze? Reszty nie trzeba.
Wypadł z baru smarkacze i żebym was tu więcej nie widział, bo następnym razem po policję zadzwonię. Następnym razem to poproszę kierownika sklepu i powiem, jak się tu klientów traktuje. Co, że nie zapłaciliśmy, to już gorsi? Tłok przed tym speluną, jak przy karpiach w Lidlu. Czekaj. O, jest dziureczka. Jaka dupeczka. Co on bredzi, słuchaj. Trochę mała. Ciężko będzie się zmieścić. No, o, o. E, chuj, za długi. Kurna, jakby ten lamus stanął dalej, to bym się zmieścił. Cześć, spróbuję od drugiej strony.
No to Wojtas już posuwa. Skąd on miał sto złotych?
No, udało mi się popchnąć jednego. Co? Jaki pedał? Parkuję szerszenia, a co ty myślałeś?
Podobno nie jest zbyt piękna. Taka z ryja to nawet przeciętna. Ale jest tak dobra, że żeby zrobić gałę, potrzebuje tylko cztery pięć ruchów. A orgazm przy tym masz taki, że ja pierdolę. Żeby nie wzbudzać podejrzeń, zachowuję się jak zwykły klient. Nie jestem niegrzeczny, ale też nie za uprzejmy. Dzień dobry, kurwa!
Ja rozumiem, jak mi ciapaty na kepsie oszuka i za mało baraniny zapakuje. Albo jak mi żółtek sprzeda podrobione adiki, co się rozkleją jeszcze przed założeniem. Spoko, taka ich natura. Ale żeby tak Polak Polaka potraktował, to już jest kurwa moja mać szczyt wszystkiego! Słucham? Pani se spróbuje to piwo. Nie piję alkoholu. Jak nie piję? Zwyczajnie nie piję. Zwyczajnie to się pije. Dobra, to ja spróbuję. Przecież to się nie da pić, przeterminowane jakie czy co. Żądam wymiany na nowe. Paragon. Co paragon? Poproszę. <laughs> Nie ma. To nie wymienię. O ty kurwa! Halo, policja? Tylko dalej nie wiem, po co mamy robić przekładkę i kierownicę ładować na prawą stronę w szerszeniu. No jak? Od razu szacun wzrasta, jak widać, że fura z zagranicy sprowadzona. Zobaczysz, nie będziesz mógł się od świni odgonić, jak pod speluno zajedziesz. Hmm. Wojtas mordo, czy ja ci kiedyś źle doradziłem? Zawsze. Czyli co? Przekładamy? Pewek. Nie. Spacon! Spacon, kurwa, otwier... A chyba... No bo się zesra! I powiedz mu, że ja też! I Wojtas też się zesra!
Sorry, ziomeczki, ale coś dziwnego jest. O!
Spacon, otwieraj, to nie są żarty!
Sorry, nie dam rady.
Sam tego chciałeś.
Eee, dzień dobry. Nie, dobra, wracamy. Może samo przejdzie. Siedź, Wojtas.
Co, chcesz, żeby ci odpadła fujara?
No nie, ale jak okaże się, że lekarz to chłop, w życiu mu ptaka nie pokażę, bo wyjdzie, że pedał jestem. Drr, i Kowal. Hmm. Jadwiga! Pewnie młoda laseczka to jeszcze ją zaliczy w tym gabinecie. Tak. Albo Janusz. Kurwa macie, ale swędzi. Yy, Wojciech Puczyk, zapraszam.
Od myk, jak wastrę rudego gównem.